Hej, szczęść Boże, witajcie w odcinku w czwartym tygodniu.
Czwartym. Nie, w czwartym tygodniu.
W czwartym tygodniu Wielkiego Postu. W zeszłym tygodniu rozmawialiśmy na temat samotności, na temat tego, że jest to i negatywne, i pozytywne doświadczenie. Dzisiaj, czy w tym tygodniu, <laughs> będziemy mówić na temat poczucia winy i lęku. I to jest chyba jedna z ulubionych przestrzeni żerowania przeciwnika. Dlaczego w ogóle idziemy w tym kierunku?
<laughs> Nie wiem, czemu kierujesz to pytanie w moim kierunku.
To teraz Arek przekaż, teraz Arek przekaż dalej.
W tym, czyli w lewo. Czemu idziemy?
Rafale, dlaczego?
Myśl...
Tak. Proszę, o nie, doszło do, doszło do Sylwii.
Nie, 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 nie. <laughs> Nie, bo, bo się bałam, że tak ten...
Prosimy, prosimy. To poszło ten kierunek. Nie, to...
Myślę, że dlatego, że cały czas jesteśmy przy Ewangelii na temat kuszenia.
Hmm.
No i mamy tam takie doświadczenie, kiedy widzimy takie doświadczenie Jezusa, kiedy szatan go kusi w kontekście tego rzucenia się i jakiegoś podważenia tożsamości, próby u-, zachęcenia go do udowadniania. Ja to tak czytam.
No jeśli jesteś synem Bożym, to...
Natomiast dokładnie.
Mhm.
Dwukrotnie to robi, prawda? Bo jak jest chleb, to też.
Mhm.
Jeśli tak. jesteś synem Bożym, to...
Tak. Ale rzeczywiście zgadzam się z tym, co ty powiedziałeś na samym początku, że, to, że lęk, strach jest największą przestrzenią do żerowania złego. No i taką podstawą podstaw jest to, że lęk od Boga nie pochodzi. Zresztą mówimy o nim wielokrotnie, że to książę pokoju, więc jest to, więc to jest jakiś wyznacznik. No i z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że lęk taki, no właśnie, totalnie nieuzasadniony, ale nawet paraliżujący jest mi bardzo bliski, a szczególnie wtedy, kiedy już jesteśmy w relacji z Bogiem, e, mamy jakieś doświadczenie we współpracy z łaską i Bóg nas do czegoś zaprasza, do wyjścia z czegoś albo choćby do przemiany życia. I do mnie tutaj bardzo przychodzi Abraham. Ostatnio przeczytałam o nim książkę i uważam, że jest genialna. I pierwszy raz tam przeczytałam, że Jezus, Bóg, który zaprasza Abrahama, wyjdź z namiotu, w dosłownym tłumaczeniu, w dosłownym tłumaczeniu oznacza wyjdź dla siebie. Czyli wyjdź i wyrusz tą drogę nie dla mnie, bo mi coś musisz udowodnić, coś zrobić, tylko dla siebie. To ty potrzebujesz przemiany życia, żebym ja mógł cię użyć potem do większego planu. Ale tak naprawdę robisz to dla siebie. No i potem oni się rozłączają, no dzieją się mnóstwo różnych rzeczy. I myślę, że my w Kościele też mamy tak, że wydaje nam się, że coś musimy, bo tak trzeba, bo nam ktoś kazał i bardzo często wkładamy w to Boga, że Bóg nam kazał, Musimy dla Boga, a tak naprawdę chyba no, nie do końca o to, o to Bogu chodzi i trochę o tym rozmawialiśmy jeszcze poza kamerami. Nie wiem, jak jest.
A, czyli jeżeli jesteś córką, synem Bożym, to powinnaś albo musisz.
Tak.
Tak, dokładnie tak. I dlaczego, i dlaczego lęk jest właśnie tym największą przestrzenią żerowania?
Czyli,
Bo jak na przykład wrócimy do poprzednich rzeczy, to jak myślimy o samotności, to jest znowu lęk przed samotnością.
no i to poczucie winy właśnie, tak?
I poczucie winy, to jest, to jest wszystko...
Bo musisz i czegoś nie robisz, a powinieneś, albo tak by wypadało jako chrześcijanin.
Tak. To jest podszyte wszystko właśnie, właśnie lękiem. I ja, kiedy powiedziałaś o, o tych rzeczach, to przypomniałam sobie takie moje niedawne doświadczenie przed świętami Bożego Narodzenia. No, utarło się tak, to tak zostało w głowie. I jeszcze mimo, że, że powiedzmy, że z, z wierzącej rodziny się wywodzę, ale z takiej, o której ty też powiedziałaś, że to było takie, no z wierzącej, ale tak doświadczenia Pana Boga to tam nie bardzo było. Dopiero gdzieś tam po, po moim nawróceniu to yy, w mojej przestrzeni tak żywo się ta relacja zbudowała. No ale było tak, że no przed świętami to trzeba iść do spowiedzi. Nie, że tam, wiecie, się nagrzeszy, to trzeba iść do spowiedzi, tylko przed świętami. No i ja miałam na sobie taki ciężar, że no przed świętami to trzeba.
Mhm.
I, i w dodatku zbudowało się we mnie takie coś, że, że chciałam to zostawić na, tak, na ostatni tydzień, żeby nie było, że tam poszłam na pierwszy piątek. Bo ja tak sobie praktykuję, że wolę wtedy, u mnie w parafii nie ma za dużo kolejek, jak przyjdę o odpowiedniej godzinie, nie, nie trzeba tam się jakoś y, specjalnie tło, tłoczyć. Y, więc, więc sobie chodzę na początku miesiąca, ale wtedy stwierdziłam, dobrze, to tak przed, przed świętami będę taka czysta. I to było to, było to myślenie stare, że trzeba zaraz przed, że trzeba być takim... I to sprawiło absolutnie, że mnie ten lęk sparaliżował, że ja coś muszę. I ja wtedy tak, ani nie, nie czułam jakby wyrzutu ze strony sumienia, że, że mam teraz takie, że, że moje sumienie chce się, tylko to był lęk, bo ja muszę to zrobić, bo to jest jakaś powinność. I to mnie tak paraliżowało, że było mi trudno pracować, było, było mi źle, zaraz to odczuwałam również somatycznie. I kiedy zapadła decyzja, bo nawet właśnie rozmawiałam o tym z Markiem, że, że sobie nie mogę z tą myślą poradzić i Marek zasugerował, że, że uważa, że nie powinnam jakby z takich powodów pójść, ale no jakby mimo, że jest kapłanem, to mi to nie wystarczyło, że tak sobie mówię, to musiała być moja decyzja. Jak ja sama podjęłam tę decyzję, pamiętam, siedziałam wtedy przed komputerem i, i podjęłam decyzję, nie, nie idę. Nie idę, bo to, to napełnił mnie taki pokój. Taki pokój. I te święta przeżyłam bardzo dobrze w tej bliskości i w dodatku dał mi Pan Bóg odczuć, że przyszedłem do żłóbka, mogłem do pałaców, ale przyszedłem do, te, do tego niedostatku, do, do tego braku, więc nawet jak masz jakieś braki, to tam chcę właśnie przyjść. I następna spowiedź, którą poszłam sobie spokojnie na początku miesiąca, no, była doświadczeniem wolnym. Nie była taka związana. I właśnie to mi się, no, przy, przynajmniej w ostatnim czasie tak rzuca z takim lękiem. To jest takie, no, no Pan Bóg tak nie działa.
A czyli mi dzwoni, jak to mówisz, remedium, że Bóg daje nam całkowitą wolność. I ta wolność nam dana, jeżeli ją czujemy, jeżeli ją uwewnętrznimy, Jest remedium na poczucie winy, na coś, że coś muszę. Jeśli mogę się podzielić z, z mojego doświadczenia towarzyszenia ludziom, to gdy towarzyszę ludziom na przykład świeżo nawracającym się, to gdy mnie pytają o takie rzeczy, czy coś muszą, czy czegoś nie muszą, ja mówię, słuchaj, połóż się, połóż się i nic nie rób. Połóż się, czuj się kochanym dzieckiem Bożym i nic nie rób, dopóki sam nie poczujesz, że chcesz coś zrobić, na przykład z wdzięczności, albo z miłości, albo, albo po prostu jakakolwiek potrzeba zrobienia czegoś pojawi się w twoim sercu, wtedy działaj.
No tak, no ale z drugiej strony ktoś obok ciebie siądzie i powie, no fajnie, tylko jest dziesięć przykazań, w kościele mówicie to i to. Przed chwilą mówiliśmy o wstrzemięźliwości seksualnej przed ślubem, pornografii nie wolno, tego nie wolno. I mnie na przykład odkręciło to myślenie w tym kontekście, że zobaczyłam Boga, który jest w roli rodzica, który widzi więcej, widzi w szerszej perspektywie i on po prostu widzi konsekwencje pewnych działań. I on nie mówi nam, nie grzesz, bo wtedy trafisz do piekła, tylko nie grzesz dziecko, bo się tak poranisz po drodze, że będzie ci mega, mega ciężko. I ja tego nie chcę dla ciebie. Ja cię po prostu ustrzegam, bo ja doskonale wiem, co tam jest. I mi się to zawsze kojarzy z tym, że kiedy ja sobie wyobrażam siebie w roli mamy, no to krzyczę do dziecka, które próbuje sobie przyłożyć żelazko do twarzy, żeby tego nie robiło. I ono się wystrasza i uważa, że to jest absurdalne, ale dlatego, że ja jestem dorosła i wiem, jakie będą tego konsekwencje. I to mi odkręciło tego Boga, który mi każe. On mi nie każe, bo y, mój ukochany ksiądz Mieczysław Łusiak, y, którego pozdrawiam, mówi, grzeszyć można, tylko czy warto? Więc no właśnie, znowu świadomość, jakieś spojrzenie na to z innej perspektywy porządkuje nam troszeczkę rzeczywistość. Mnie to dało dużo wolności i wtedy zrozumiałam, jaką wolność daje mi Bóg.
Ja miałem dokładnie takie same doświadczenie, że Bóg mi, jako miłujący mnie, podpowiada mi, co jest dla mnie najlepsze.
I wybór należy do mnie.
Cały czas mam to uczucie, mogę grzeszyć ciągle, teraz też. Tylko na, w ogóle najpierw warto zaufać Bogu na początku, jak się jestem dzieciątkiem, karmionym mleczkiem. Potem też wzrasta świadomość i Bóg dzieli się też z nami tą wiedzą swoją, jakie są konsekwencje. I potem już sam tak naprawdę w miłości z Bogiem jest łatwiej wybierać w wolności na przykład niegrzeszenie. Bo to jest kolejny potężny temat, ponieważ grzech w rzeczywistości przynosi śmierć. Nie czujemy tego na co dzień, choć ostatnio o tym rozważanie pisałem. W pewnych sytuacjach bardzo łatwo nam zobaczyć, że grzech naprawdę przynosi śmierć fizyczną, cierpienie wielu ludzi. Mamy wojnę obok, zaraz po sąsiedzku. Tam grzech przynosi śmierć prawdziwą, cierpienie. Więc ogólnie grzech przynosi śmierć. No to po co nam to?
Powiem coś bardzo kontrowersyjnego, ale mnie chyba najwięcej nauczyło grzeszenie.
Czyli jak dotkniesz kosztu tego, no to ja mam takie powiedzonko, że już po swojemu żyłam, to chcę po Bożemu. I to nie jest o tym, że nie grzeszę, absolutnie w drugą stronę. W sensie nie, że grzeszę więcej, nie aż tak w drugą stronę. No, że oczywiście mnie to dotyczy i upadam cały czas i zawsze mi się wydaje, że, że jest wiele, wiele do poczyszczenia w życiu. Natomiast no jest, kurczę, z doświadczenia płynie ta nauka i no i też jest jakaś... No płacimy tą cenę tu na ziemi. Bardzo dużo mówimy o tym piekle i bardzo dużo się też straszy tym piekłem, zamiast spojrzeć na to, że my cenę bardzo często płacimy tu i teraz. I bardzo dużo mówimy o grzechu.
Też konsekwencje są straszliwe, no i jak ktoś tego dozna, no to nie chce tego smakować.
No właśnie, o to mi chodzi, tak, używam takiej metafory, tak, bo grzech, my mówimy o grzechu, który jest taki bezosobowy, ale lubię to zamienić na chciwość, na zdradę, na nieuczciwość, na różne machloje.
Na morderstwo, na gwałty,
Tak, i popatrzcie, to może być konsekwencja potem na pokolenia w rodzinach, tak? Skłócone rodziny, rozpad małżeństwa, za który płaci.
cierpienie dzieci.
Dokładnie. Oczywiście mówię o takich, gdzie nie jesteśmy wierni, a nie w sytuacji, kiedy trzeba wejść w separację. No, więc, więc jakby ma to wiele wymiarów.
No, ale nic nie musimy.
Tak, w takim zdrowym poczuciu.
No ale też mu, mówiliście o takim y, właśnie działaniu Pana Boga i no, odwołałeś się do dziesięciu przykazań, do tego, że Pan Bóg chce, chce jak ten rodzic, ale On nie będzie przychodził do nas przez lęk. On nie będzie tego wymuszał na nas w sposób, że będziemy się bać. I nawet jak będzie chciał coś naprostować, to przecież właśnie nie zrobi w taki sposób.
No nie będzie wymuszał, bo oddał życie już za moje grzechy wszystkie.
Tak, mi się w ogóle wydaje ważnym wspomnieć też o, po początku, o praprzyczynie lęku, no bo jak czytamy w Księdze Rodzaju, to lęk się pojawił w momencie upadku, grzechu, że grzech jest źródłem lęku w człowieku i wszyscy go doświadczamy w mniej czy bardziej.
To w ogóle... <laughs>
No bo jak pamiętamy, jak, jak Adam w tym opisie Ewa zgrzeszyli, to Bóg się pyta, gdzie jesteś, on się ukrył z lęku. I ja też jestem przekonany o tym, to też moje doświadczenie, pewnie nie tylko moje, że to też jest nasz odruch w relacji do Boga. Na jakimś etapie życia może tak być. Jak człowiek jeszcze nie odkryje, jakby do jakiej wolności nas Jezus powołuje, to ten lęk może nam towarzyszyć również związany z grzechem, nie? Że jak grzeszymy, to lęk się pojawia właśnie w relacji do Boga przed jakąś konsekwencją, ale znowu tu jest pytanie, czy on jest zasadny, prawda? Czy nie powinniśmy się nawrócić z myślenia złego o Bogu, bo jak Rafał powiedziałeś teraz, no to jest to zdanie u Jana, że Jezus przyszedł, przyszedł zbawić, a nie potępić, więc to jest bardzo kluczowe, tak?
No dokładnie. I, i zrobił to.
I ja uważam, że w ogóle duża, duży aspekt, najważniejszy nawrócenia się, nawracania się człowieka, to jest to zmiana myślenia o Bogu, że Bóg nie jest tym, który będzie mnie potępiał właśnie, że On będzie mnie prowadził do wolności. W, w Ewangelii też mamy przykłady tego, Gdzie Jezus, gdzie Bóg właśnie przynosi mm, uwolnienie, choćby apostołowie, którzy są <clears throat> pełni lęku przed konsekwencjami jakby ich pójścia za Jezusem po śmierci Jezusa, po Passze, a, a przy, kiedy przychodzi Duch Święty, On uwalnia ich od lęku całkowicie, że oni są tak. zdolni do wielkich rzeczy. Więc jest lęk, od którego powinien nas uwolnić Bóg, a my się powinniśmy temu poddać i go o to prosić, bo on jest zbędny w życiu.
Mm. Mi ten fragment, który przytoczyłeś, bardziej się kojarzył ze wstydem, bo oni się schowali ze względu na to, że byli nadzy, ale właśnie poczucie winy, wstyd, lęk się bardzo, bardzo miesza. No i przede wszystkim wydaje mi się, moje takie jest doświadczenie, że kiedy w to wchodzę i daję temu wiarę, to mnie znowu zatrzymuje. No i znowu tutaj mamy wygraną pozycję złego i takim dla mnie to jest dokładnie to, co ty powiedziałeś, czyli właśnie zaufanie w to, po pierwsze proszenie Boga o, o łaskę uwolnienia od tego, wyrzekanie się tego i, i ja to robię nawet w modlitwie, wyrzekam się tego lęku, ale też obserwowanie, wiecie, z czego to wynika, nie? Czy ja tak bardzo się boję, bo może to też wynikać i głęboko prowadzić do tego, że ja na przykład sobie nie ufam, że ja sobie w jakiejś sytuacji poradzę. I to jest właśnie ten moment, kiedy, nie wiem, bardzo jestem nieszczęśliwa w swojej pracy, boję się ją rzucić i boję się podjąć nowej. I my zaczynamy żyć w potrzasku. Boję się samotności, boję się wejść w nową relację. No bo wchodzenie w nowe zawsze wiąże się z jakimś ryzykiem. No i tak jak powiedziałam w poprzednim odcinku, każda decyzja, za nią idzie jakaś strata. No i to jest właśnie takie podążanie z Bogiem i rozeznawanie. Ja też bardzo często się modlę. Panie, czego mogę się nauczyć z tej sytuacji? Pokaż mi. Co chcesz mi powiedzieć? Albo nawet jeżeli nie ty chcesz mi powiedzieć, bo ja nie wiem, ktoś mi coś powiedział i dałam temu wiarę. Przecież mamy bardzo dużo, w cudzysłowie, dobrych wujków, wujka, wujek dobra rada, który ci powie, że nie zmieniaj pracy, bo coś tam. Albo ja pamiętam, bardzo mnie to śmieszy, jak moja babcia, która usłyszała, że jadę na Ignacjańskie, powiedziała, że jest to jakaś sekta, bo ona od siedemdziesięciu lat nie słyszała, żeby jechać, wyłączać telefon i odcinać się od świata w imię Boga na pięć dni.
Nawet jeśli nie było telefonów komórkowych.
<laughs> No już potem wiele lat były przecież.
To tym bardziej.
No, ale wiecie, że y, przekładamy też lęki na swoje dzieci i tak dalej, i tak dalej. No, żeby po prostu iść z tym do Boga, tak? Nie, nie pochodzi on od ciebie, ale co ja mam z tym zrobić? Przecież Duch Święty jest w nas, żyje w nas, ma moc, tylko potrzebuje naszego tak, naszego, naszego aktu. I dla mnie to jest w ogóle tak samo, ży- żyjąc w grzechu ciężkim, idę do Boga i pytam, jak ja mam z tego wyjść, nie? Bo wydaje mi się to już ponad, ponad siły. Więc takie zwracanie się właśnie od początku do końca do Boga na pewno przyniesie odpowiedź.
No to ja tak chciałabym tylko zaznaczyć, że, że ta sfera duchowa tak, ale żeby też nie zapominać właśnie o tym, że, że czasami popracować z lękiem trzeba ze specjalistą, bo no właśnie jesteśmy całością, o tym już mówiliśmy w tych odcinkach No i żeby to nie wybrzmiało tak, że, że to tylko ta sfera duchowa, bo, bo często jest tak, że są jakieś w nas lęki, które właśnie rodzice na nas przerzucają.
Mhm. Oczywiście.
To są rzeczy do przepracowania i często potrzebujemy jakiejś terapii, kogoś, kto nas poprowadzi, żeby się z tym zmierzyć, żeby nie było tak, że po prostu tylko Pan Bóg jest odpowiedzią na to, bo często On nam właśnie daje narzędzia, chce, chce nas od tego uwolnić i to Jego uwolnienie, o które możemy prosić w modlitwie, może przychodzić, bo ktoś mówi, słuchaj, a może powinieneś iść na terapię. I on może ci tak odpowiada.
Dokładnie.
Modliłeś się, a tutaj przyjaciel ci podpowiada, masz tutaj problem, a my czekamy, no bo Pan Bóg mnie uzdrowi.
A propos anegdoty z łodzią właśnie.
Ale
No, anegdoty z łodzią i z tą proszeniem o pomoc Boga i czekaniem.
A propos czego? Tak, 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 tak.
Ja też tutaj właśnie tak w tym kierunku myślę, że wiele lęków, bardzo wiele lęków dziedziczymy, po prostu przekazujemy, przekazujemy sobie jako ludzie i to są naprawdę nieraz jakieś sytuacje, no tego jest dużo, może się w człowieku nawarstwić tak, że człowiek już sam nie jest odporny na to. I wydaje mi się, że czasem jest tak, że no Bóg jakoś chyba bardzo upodobał sobie działanie poprzez drugiego człowieka, jest w stanie bezpośrednio zdjąć z nas lęk i robi to czasem, ale bardzo często nas prowadzi właśnie taką drogą dłuższą, trudniejszą. Myślę, że wiem, dlaczego tak robi. Natomiast właśnie, proszę.
Dlaczego? Dlaczego?
Myślę, że jesteśmy w stanie wtedy dużo bardziej to docenić.
Dokładnie, że z takiego poczucia, że, że ty też masz w tym swój udział, bo Bóg nie jest według mnie kimś, tak, Bóg Ojciec nie jest kimś, kto po prostu, no dobra, to tak już, tylko że nie zgubił wątku, no to Napierkowski, nasz brat, pisał taką, taką właśnie o Bogu, o tym jego działaniu, jak nas prowadzi.
I on pokazuje, że jesteśmy silni w tym.
Wspominał swoje dzieciństwo i mówi, że czasem było tak, że mama szła do studni po wodę z wiadrami i on miał tam cztery lata i chciał mamie pomóc z tą wodę, więc brał ucho i niósł z mamą wiadro wody, gdzie fizycznie nie miało to znaczenia, ale miał satysfakcję, mama mu pozwalała, że tak, niosłeś ze mną wodę. Więc tutaj Pan Bóg jakby no, uczciwie spojrzeć, to wiele rzeczy byłby w stanie sam zrobić, ale nas tego nie pozbawia udziału w tym.
takiej sprawczości.
Bo jest tak dobre, że ty też zrobiłeś, jeszcze ci powie, że popatrz, ucieszę się tym i ty się cieszysz, więc i to docenienie tego jest inne też, smak tego jest inny. To tak, pierwsze zarobione pieniądze, jak jeździłem na wakacje do pracy, no to jak wydawałem tysiąc złotych zarobiony na budowie przez tydzień, no to inaczej się wydawało niż, niż jak się wydaje pieniądze, których się ma, które się dostaje od kogoś,
Hmm.
To tak się tylko wtrącę właśnie a propos tego, bo sobie przypomniałam, ostatnio coś słyszałam na ten temat, nie wiem gdzieś, tak, że jak, jak, jak działają rodzice i jak działają nasze wspomnienia.
prawda? Dużo dygresji.
Co pamiętacie z dzieciństwa? Ja na przykład pamiętam, że z dziadkiem, dziadek pozwalał mi razem reperować coś, rąbać drewno i tak dalej. Nie pamiętam o tym, że dał mi jakieś pieniądze na coś tam. Ja pamiętam doświadczenie uczenia się z nim czegoś. I jak pomyślicie o swoich wspomnieniach, to właśnie o tym, o, o takich przestrzeniach. I właśnie słyszałam, ktoś kiedyś zapytał, że super, że się będziesz starać zarabiać dla tego dziecka, siedzieć po godzinach do późna, bo chcesz mu zapewnić przyszłość, ale co ci dziecko powie? No ale tato, ciebie nie było.
O to chodzi. I dlatego myślę, że Pan Bóg chce nas wziąć w proces, a nie robić to za nas.
Tak, no tak właśnie robi, więc, ale też zmierzałem do tego jeszcze, żeby, że, że skoro przez ludzi właśnie często na nas te lęki przechodzą, bo tak jest, ich jest dużo, to też czasem trzeba, czasem przez drugiego człowieka nas uwalnia i czasem trzeba dosłownie prostą rzecz usłyszeć od kogoś, że dasz radę, zrobisz to przecież. Nie, bo mamy, wydaje mi się w ogóle, że w życiu najbardziej nas ograniczają lęki, że każdy z nas jako, jako osoba mógłby zrobić wszystko, wiele więcej, ale się po prostu boimy, boimy się zaryzykować, boimy się właśnie zmienić pracę. Naprawdę to jest, to jest jakiś ogrom lęków i zły duch oczywiście żeruje na tym, jak Marek powiedział, i to jest prawdą. Po prostu będzie naciskał, nie? Za każdym razem będzie nam wmawiał, że nie dasz rady, tak jak to jest wszędzie, to jest każdego dnia. I czasem antidotum jest właśnie powiedzenie komuś, że w, w, właśnie coś odwrotnego, czyli wprowadzenie w kogoś, w, w, zbudowanie w, w kimś jakiegoś poczucia pewności, jakby w miejsce tego lęku. A mówię to właśnie, żebyśmy byli też świadomi takiej odpowiedzialności, jaką mamy jako ludzie względem siebie samych.
Mm.